samej Kapadocji znajduje się około czterystu miast e, podziemnych, a my jesteśmy dzisiaj w największym udostępnianym publicznie dla turystów mieście podziemnym, właśnie Derinkuyu.
Jest tu mega fajna temperatura.
Jest cudownie. Myślę, że chrześcijanie nie tylko kryli się przed e, Rzymianami i później przed najeźdźcami islamskimi, ale też przed upałami.
O, to na pewno. O, pod nami studnie.
Jeśli się przyjrzeć, można zobaczyć w ścianach różne takie wyżłobione miejsca. To były prawdopodobnie miejsca do przechowywania żywności, naczyń.
Zresztą mamy napis Food Store.
A, o!
Erzak depoları.
Także tutaj przechowywano
Yani burada yazıyor erzak depoları.
jedzenie.
Ova, tamam.
Yemekleri falan buraya koyuyor.
Evet, dondur dondurmacı bir şey yani.
To się nazywa living room. Powiem wam, że to nie była taka kwestia paru dni, e, tylko oni tutaj siedzieli, czasem tygodnie, miesiące. E, całe życie tutaj się odbywało. Gotowali, e, pędzili wino. Tak, zdecydowanie pędzili wino. Także ciekawie, ciekawie. Idziemy do tego.
Wycofujemy się czy jak? Jest tam coś dalej?
Nie wiem, gdzie to prowadzi. Do góry.
Chyba trzeba się wycofać.
Powiedziawszy, proszę.
Musimy stąd wyjść. Dobra, całkiem szczerze, gdyby nie strzałki, to nalejcie, można się tu zgubić.
Ja się zgubiłam ze strzałkami, ale okej.
I, i powiem wam, powiem wam, i powiem wam, że mimo tego, że jest tutaj naprawdę w porządku przepływ powietrza i jest tutaj chłodno, to odczuwa się taki delikatny brak, brak tlenu, przynajmniej ja tak mam. Byłem już w kopalni na, no głęboko i to nie była Wieliczka, tylko normalna kopalnia. I tam czułem się jakoś lepiej niż tutaj.
Ale patrz, te korytarze są zrobione dla mnie, zobacz. Nie muszę się schylać. Prawie. No dobra, trochę muszę. Ale to odrobinkę. O, to jest ideolo.
O, gwar. Widać, że tętni tutaj życie. O, dobra, masakra, wilgotność to tu jest chyba ze sto procent. Nie no, miazga robi wrażenie. Długie, no jesteśmy właśnie w kościele. Długie, wąskie korytarze w dół, pełno stopni, ciasno, super, super.
That's a church. Oh, they even made a church.
Idziemy tam? Idziemy tam?
Ostrożnie. Groby. Ja tam nie idę.
Co my tu mamy? Groby, tak? Czy to będzie nasz grób? Przekonacie się za chwilę.
Ja tam nie wchodzę.
Idziemy.
Nie, ja nie idę tutaj.
Idziemy. Dobra, idę sam.
Venga, Luca.
I co?
No, hardcore. Ja mam klaustrofobię, także chyba nie wychodzę już.
Ciemno jak w grobie.
Zostaję tu na zawsze.
Ciemno jak w grobie.
Ciemno.
Dobra, chwila odpoczynku. W tej komnacie. Masakra. Ten grobowiec nas prawie wpędził do grobu. Jak jest?
E, jest super. Na razie chyba naj, najlepsza atrakcja. Najbardziej, znaczy atrakcja, po prostu miejsce najlepsze. Najbardziej mi się podoba. Idziemy dalej.
Idziemy na dół.
To jest się konfesjonale, to spowiadać się, więc a to są chyba z południowej Ameryki ludzie. A, teraz idziemy tym przejściem na dół, czy...
Idziemy niżej. Tak jak jest trasa. O nie.
Nie! Co tam jest?
Wow. Studnia.
Jezu.
A wiecie, co jest na dole studni?
Woda.
Nie.
A co?
Śmieci.
Śmieci?
Pełno butelek.
Wychodzę stąd.
Dla ostrości. Widzicie? Może widzicie. Dobra, jeszcze zanim stąd wyszliśmy, oceniam to miejsce plusy, minusy. Czy warto, czy nie warto? Jeżeli chodzi o plusy, dziewięćdziesiąt pięć procent plusów. Warto, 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 warto. Cena adekwatna do jakości. Jeśli chodzi o minusy, zalecane do metra wysokości.
Mi to dobrze było. Metr pięćdziesiąt. Metr pięćdziesiąt osiem.
Aha, kapelusz. Ała. Jeżeli kiedyś, jeżeli kiedyś powiecie, że widzieliście na niebie zabawki i wam powiedzą, że się zjaraliście, to wyśmiejcie ich i powiedzcie, że byliście w Kapadocji. Patrzcie na to.